Dawno, dawno temu, na rozległych wodach mórz i oceanów, opowieści o piratach zawsze wzbudzały emocje. Od filmowych ekranizacji po opowieści szeptane przy ognisku, historie te fascynują zarówno dzieci, jak i dorosłych. Dzisiaj zapraszamy Was na podróż przez mity i fakty dotyczące najsłynniejszych pirackich bitew. Zatem wciągnijcie liny i przygotujcie się na żeglarską przygodę. Początek tej historii sięga siedemnastego i osiemnastego wieku, kiedy piraci panowali na wodach Karaibów. Pierwszym z naszych bohaterów jest Czarnobrody, prawdziwe imię Edward Teach, którego przerażający wygląd z płonącymi lątami w kapeluszu siał strach w sercach marynarzy. Pewnego dnia Czarnobrody zdecydował się zaatakować krążownik A M S Pearl w pobliżu wybrzeży Karoliny Północnej. Mimo że mity mówią o zaciekłej bitwie trwającej wiele godzin, rzeczywistość była nieco inna. W rzeczywistości starcie było krótkie, lecz zacięte, a zakończyło się, gdy Czarnobrody został pokonany i zginął w walce z brytyjskimi żołnierzami. Przenieśmy się teraz na Morze Karaibskie, gdzie inna słynna piratka, Anne Bonny, wraz z Mary Read walczyła ramię w ramię z załogą pirackiego kapitana Calico, Jacka Rackhama. Choć legenda głosi, że Anne i Mary były nieustraszone, nigdy nie poddając się w walce, rzeczywistość była nieco mniej romantyczna. Po pewnym czasie piraci zostali złapani w zasadzce zorganizowanej przez brytyjską marynarkę wojenną. Kolejnym fascynującym piratem był Bartholomew Roberts, znany jako Czarny Bart. W jego przypadku mityczne opowieści o nieustępliwości i niezliczonych bitwach mają swoje podstawy w rzeczywistości. Roberts był jednym z najskuteczniejszych piratów swojego czasu, a jego flota liczyła wiele statków.
W tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku
Uczestniczył w wielkiej bitwie z brytyjskim okrętem wojennym Swallow. Chociaż Czarny Bart miał na swoim koncie wiele zwycięstw, tym razem szczęście mu nie dopisało. Zginął w bitwie, ale jego legenda żyje do dziś. Pirackie bitwy były równie nieprzewidywalne jak kaprysy morza. Choć często otoczone są aura tajemniczości i dodane do nich są różne legendy, które czynią je jeszcze bardziej fascynującymi, prawda potrafi być równie interesująca. Piraci byli ludźmi, których życie pełne było niebezpieczeństw i przygód, ale także codziennych wyzwań, które często kończyły się w cieniu wspaniałych i romantycznych opowieści. Współczesne przedstawienia piratów są często pełne przesady, ale prawdziwa historia jest równie pasjonująca. Choć być może nie zawsze były to pełne kolorowych fajerwerków bitwy, z pewnością były to wydarzenia pełne odwagi, ryzyka i sprytu.
Mityczne pirackie bitwy, choć nie zawsze dokładnie oddają rzeczywistość, pomagają nam zrozumieć i docenić tę niezwykłą część historii. Dziękujemy, że dołączyliście do naszej przygody po historycznych wodach pirackich starć. Pamiętajcie, że za każdą mityczną historią kryje się ziarenko prawdy, które czeka, by zostało odkryte. Bez względu na to, czy jesteście młodymi marynarzami czy doświadczonymi podróżnikami, prawdziwe historie piratów są nieskończonym źródłem inspiracji i nauki. Na tym kończymy naszą opowieść, ale pamiętajcie, gdziekolwiek płyniecie, zawsze miejcie oko na horyzont.